Witajcie. Mam świetną wiadomość dla ludzi lubiących slashery. Rodzaj filmów, który został zapoczątkowany w latach 80. i święcił swoje triumfy do końca późnych 90. Było ich wiele, ale jednym z ikonicznych tytułów lat 90. jest dla mnie Scream, czyli Krzyk. Do tej pory mieliśmy kwatrologię i wydawało się, że z idealnym zakończeniem, ale twórcy filmu zostawili sobie furtkę i jak teraz już wiadomo, postanowili ją znowu otworzyć. Zastanawiam się, czy jest to potrzebne i dlatego w tym materiale dowiecie się tego oraz uchylę rąbka tajemnicy, dla kogo jest ten film i co z obsadą i przede wszystkim, czy będzie trzeba zapoznać się z pozostałymi częściami oraz czy moim zdaniem nie jest to skok na kasę i nostalgię ludzi. Tak więc nie przedłużając, zaczynamy. Dopiero co dostaliśmy pierwszy plakat nowej części kultowego horroru, a kilka dni temu wytwórnia Paramount Pictures postanowiła podzielić się pierwszym zwiastunem nadciągającego filmu, który teraz macie okazję oglądać na ekranie i muszę przyznać, że robi wrażenie. Film, o ile przez zarazę nie zostanie przesunięty, datowany jest na 14 stycznia 2022 roku i będzie stanowił kontynuację poprzednich filmów, więc jakby nie patrzeć, znajomość poprzednich części jest obowiązkowa. Niedługo na kanale pojawi się film odnośnie pierwszej części, więc każdy chętny będzie mógł sprawdzić, co to za film i czy jest dla niego, jeśli jeszcze jakimś cudem nie widział. W obsadzie pojawią się nowi, ale także starzy aktorzy znani z wcześniejszych części. Za reżyserię odpowiada Matt Baletti, Olfin i Tyler Gillett. Scenariusz stworzyli James Van Berdy i Guy Busick. A obsada to Neve Campbell, która wciela się w postać Sidney Prescott już od pierwszej części, Courteney Cox, czyli Gale Weathers, reporterka tanich sensacji, która niechcący wpakowała się w całą intrygę, David Arquette, oficer Dooley, który też miał nie lada przejścia przez całą serię, Marley Shelton, Melissa Barrera, Jenna Ortega, Dylan Minnette, Jackie Quaid, Sonia Ammar, Jasmine Savoy Brown, Mason Gooding i Mikey Madison. Tych aktorów nie znam, więc jeśli ktoś ich kojarzy, dajcie znać w komentarzu, z jakiego filmu ich pamiętacie. Chętnie sprawdzę. Warto także dodać, że już w sierpniu dowiedziałem się, iż Krzyk 5 będzie seansem przeznaczonym tylko dla starszej widowni, gdyż otrzyma kategorię wiekową R. I to bardzo dobrze wygląda i rokuje, gdyż ten film był bardzo krwawy i brutalny i okrutnie straciłby na odbiorze, gdyby go ugrzecznili. Zresztą sam trailer pokazuje sceny, których nie powstydziłby się slasher z lat 90., gdzie nie było jeszcze tej całej poprawności oraz cenzury. Co do jakości filmu i wyskoczenia z nim w 2022 roku i skoku na kasę, cóż mogę powiedzieć na ten temat? Moi drodzy, przede wszystkim nie wydaje mi się, żeby to był skok na kasę. Będzie to zwieńczenie całej, słuchajcie, opowieści. Jestem bardzo ciekaw, czy Neve Campbell zginie tym razem, czy zabójca w masce ducha da radę i kto nim będzie. Jeśli chodzi o to, jestem spokojny, nie wydaje mi się, żeby był to skok na kasę, natomiast wiem, że film też dobrze zarobi, bo są fani tego filmu, łącznie ze mną, którzy na pewno na tym, słuchajcie, film się biorą lub na pewno kupią go na DVD, więc tutaj jeśli chodzi o to, będzie dobrze. Natomiast co do jakości filmu uważam też, że będzie naprawdę całkiem niezły, przynajmniej tak ja czuję. Zobaczymy zresztą, wszystko wyjdzie w praniu, zobaczymy, jakie nowe wiadomości na przestrzeni przyszłego roku wyskoczą odnośnie tego filmu, także będę trzymał rękę na pulsie. I tu pytanie do Was, czy zamierzacie skusić się na tę produkcję?
Czy widzieliście poprzednie części? Jeśli tak, to jak się Wam podobały? Dajcie znać w komentarzach. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Do następnego. Strzała.